Cześć, mam na imię Patryk, a to jest kanał ReefHouse. Zapraszam bardzo serdecznie na odcinek o akwakulturze. Jeśli mówimy o akwarystyce morskiej, akwakultura to hodowla i rozmnażanie organizmów w akwarium z wykorzystaniem specjalistycznych urządzeń oraz środków. Do tej pory jest to mało popularna metoda przynosząca duże koszty, a przez to wyższe ceny tych samych gatunków w stosunku do dzikich odpowiedników. Akwakultura to masa specjalistycznego sprzętu o bardzo dużej wydajności oraz ogromne zużycie prądu w stosunku do marikultury czy odłowów dzikich zwierząt, gdzie oświetlenie zapewnia słońce, a składniki odżywcze oraz odpowiednie parametry ocean. Można pomyśleć, jeśli to takie kosztowne, to może nie ma to sensu. Dla samego portfela może i tak, ale dla naszego hobby zdecydowanie nie. Pamiętajmy, że zwierzę rozmnożone w niewoli będzie znacznie lepiej przystosowane do takich warunków, a ogromu martwych szkieletów dzikich korali, które nie przystosowały się do akwarystycznych warunków, na co dzień nie widzimy. Dodajmy te, które padły, ponieważ przyleciały w słabej kondycji. Właśnie, przyleciały, czyli kolejny aspekt dzikich czy marikulturowych korali. Bardzo często jest tak, że jeśli koralowce dadzą radę się zaklimatyzować do sztucznego oświetlenia oraz nowych warunków, to wtedy przychodzi kwestia transportu. Z racji na nasze położenie geograficzne, skąd byśmy korali nie ściągnęli, to mają one przed sobą podróż przez pół świata. Kilkanaście, czasami kilkadziesiąt godzin lotu, odpraw celnych i transportu do samych importerów. W ciemnych boksach, z małą ilością wody, ponieważ każdy kilogram wagi oraz każdy boks to dodatkowe miejsce i ciężar na pokładzie samolotu, a więc koszt. Zresztą dokładnie to samo jest w tematyce ryb. Kolejnym z plusów jest również dbałość o sterylność systemu w akwakulturach. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie przywlókł sobie jakiejś niespodzianki z dzikich korali. To balonia, to wirki, to dzikie kraby zjadające polipy, to jakiś dziwny glon, którego nic nie chce skubać, to jakaś infekcja i tak dalej, i tak dalej. W akwakulturach stosuje się systemy kwarantannowe oraz hodowlane. Systemy hodowlane dla większej stabilizacji i zwiększenia efektów są łączone w rozbudowane obiegi. Niektórzy dzielą je ze względu na preferencje korali, na przykład systemy L P S-owe, systemy S P S-owe, ale nadal są to olbrzymie systemy.
Teraz pomyślcie, gdyby nie kwarantanna, co by się stało, gdyby do jakiegoś systemu trafił jeden z niechcianych gości? Wszystkie zbiorniki potencjalnie zagrożone. Wyhamowanie wzrostu, wstrzymanie sprzedaży, utrata wizerunku. Właśnie dlatego koralowce akwakulturowe mają rozbudowane systemy kwarantanny oraz stały dozór pracowników sprawdzających szczepki pod kątem pasożytów i plag. A my dzięki temu mamy większą pewność co do braku dodatkowych problemów w przypadku zakupu takich szczepek. Dodatkowo dla niektórych ważnym aspektem jest to, że jego zakup nie uszczupla zasobów rafy, ponieważ posiada szczepkę, która urosła w niewoli, a nie została wycięta z rafy. Oczywiście nie wszystkie koralowce jesteśmy w stanie dość szybko rozmnożyć, żeby ich hodowla miała sens. Mam tu na myśli koralowce takie jak Scolymia, Acanthophyllia, Cynarina, u których podział trwa bardzo długo, ale rozwiązanie może przynieść rozwój rozmnażania płciowego korali. Teraz pewnie zastanawiacie się, jeśli to takie super, to dlaczego jest tak mało popularne? Otóż wracamy do początku filmiku, czyli do kosztów. Takie szczepki są znacznie droższe od swoich dzikich odpowiedników. Jeśli mamy klientów, którzy kładą nacisk na cenę, a do tego sklepy między sobą ostro rywalizują o każdą złotówkę, co poniżej pewnego pułapu kończy się w tym, że importowany koralowiec jest dzielony na szczepki jeden centymetr na jeden centymetr, albo fragowane są koralowce, które wybitnie źle to znoszą, to na takim rynku nie ma miejsca na sentymenty o akwakulturze. Oczywiście pomijam tych, którzy uważają, że pocięcie świeżo sprowadzonego korala na dziesięć części i jego sprzedaż to akwakultura. W takim razie prześledźmy drogę takiego koralowca. Zabieramy go z oceanu do akwarium. Zmiana parametrów. Transport do importera. Minimum kilkanaście godzin w średnich warunkach. Na miejscu dipowanie i środki zapobiegające infekcjom i pasożytom. Osłabienie mocną chemią. Kilka dni u importera i podróż do sklepu. Tam nowe parametry, kolejne dipowanie, bo nikt nie będzie ryzykował plagi w systemie. Znów mocna chemia. Później mamy cięcie na szczepki, stres i uszkodzenia mechaniczne. Następnie koral trafia do nas. Trzecia zmiana parametrów i trzecie dipowanie. Zobaczcie, na ile silny musi być koralowiec, żeby to wszystko przetrwać. Niestety albo istety, zmiany mogą przynieść kolejne zakazy importu, tak jak już miało to miejsce dosyć niedawno w przypadku Indonezji. Do tego momentu nadal będzie bardziej opłacać się wycinać koralowce z raf, czy hodować je w marikulturach i sprowadzać do nas, niż zakładać akwakultury. Moim zdaniem jest to przyszłość naszego hobby i powinniśmy coraz bardziej na nią stawiać, pomimo wysokich kosztów zakupu takich szczepek.
I im bardziej stanie się to popularne, tym te ceny będą spadać, ponieważ zacznie rosnąć konkurencja oraz więcej będzie takich farm, a przez to ceny automatycznie polecą w dół. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia!